Ja wręcz nienawidzę tych poprzednich minionków, czyli Wejście Gru, według mnie to było najgorsze, co spotkało serię, oprócz minionków z 2015, bo szczerze mówiąc, postać go bardzo poprowadzona i generalnie tam to było więcej minionków niż Gru, ja jestem bardziej fanem w sensie tego, że po prostu Gru jest tam faktycznie głównym bohaterem, ale poszłem i tak do kina na nowe minionki, na Despicable Me 5, no nie powiem polskiego tytułu, no i szczerze mówiąc, ta część mnie zachwyciła, szczerze mówiąc, zaraz opowiem wam dlaczego. Jeśli mam być szczery, to pierwszy zwiastun, który został 28 stycznia pokazany, mnie nie zachwycił, wręcz przeciwnie, myślałem, że o Boże, to będzie parodia filmów tajnoagenckich, Jezu, i Gru w dodatku nie będzie, ale cały materiał ogólnie o wszystkich minionkach, czemu ich nienawidzę po tych dwóch pierwszych, jest już na YouTubie, ale mniejsza z tym, po prostu jakby no, wiesz co ja wam powiem, że po prostu ten zwiastun był dla mnie okropny. Ale potem wyszedł w kwietniu drugi, no i jeszcze gorzej się zapowiadało. No i teraz faktycznie wyszło, było przedpremierę, no i ten film mnie zachwycił. Cel to jest tak jakby od pierwszej sceny wszystko się zapowiadało, że okej, może być ciekawie, może nie będzie aż takie gówno. No i tak jakby no pierwsza scena oczywiście było po tym, co zostało od razu właśnie pokazane, to widziałem przed tym, jak poszłem do kina, że po prostu Gru wiadomo, no jechał tym autem do tego jego było studiów, czy jakoś tak, mniejsza z tym, no i generalnie po prostu tak jakby no on tam wyjechał i tam tak jakby była niezła rozwałka z tym jego wrogiem, chyba Maximum Leo, to się nazywa, czy jakoś tak. No i szczerze mówiąc, to już było nawet dość śmieszne jak na tą serię. Układane, ale styl animacji też się nawet zmienił, no bo tak jakby z takiego zwykłego nowego 3D stał się bardziej fascynujący moim zdaniem. Styl animacji mi bardziej przypominał przykładowo takich, kurde, jak się to nazywa, Misterów kontra Maszyny, chyba tak się ten film nazywał. Jeśli mam być szczery, to tak jakby no, ja poszłem ten film na pokaz przedpremierowy przez to, żeby szybciej zapomnieć o tym filmie, ale teraz w ogóle nie chcę o nim zapomnieć. To jest takie dobre, ale po prostu tak jakby ten film jest dla mnie dobry, bo tam jest więcej Gru niż minionków, a nawet jakby się świetnie dopełnia historia Gru i minionków. Jakby to wam powiedzieć bez spoilerować, po prostu tak jakby tutaj syn Gru jest tak jakby dla jego głównym dzieckiem, no bo jak było widać na zwiastunach, to on będzie miał syna, czyli Gru Junior. No i tak jakby no, co ja mam wam powiedzieć, tutaj nawet Gru tak jakby w W samym finale po prostu no zrozumiał, że on będzie kochał, po prostu powiedział, że będzie go kochał po prostu za wszystko, co zrobi, ale nie powiem wam mniej więcej, o co w tym chodzi, no i to było naprawdę takie już świetne, też pokazywało, jaki ten film jest dobry i szczerze mówiąc, nawet ta postać tej rudej dziewczynki, która po prostu chciała z nim coś tam zrobić, to już było widać na zwiastunach, ale dokładnie to nie powiem, no i po prostu to było też dobrze i świetnie poprowadzone. Ja zawsze miałem problem z tym po drugiej części, przykładowo w filmie Gru i Minionki, to że po prostu no te minionki, bo ich tam za dużo, historia braci poszła trochę bardziej na mniejszy plan, niż myślałem przykładowo, potem jak sobie odświeżałem parę lat temu i szczerze mówiąc, jeśli mam być szczery, to mimo tego, że Gru się pojawił tylko jako mało cameo w ostatniej scenie, no przedostatniej scenie, ale mniejsza z tym, to szczerze mówiąc jestem bardzo uradowany, ale dla mnie po prostu przed tym to o Boże, nie będzie Gru, na serio, no po prostu no, ale teraz jestem tak uradowany, stąd tak gadam bez kontekstu, ale nie chcę zdradzać. Chociaż żeby nie było, to jakby też są pewne tak jakby no nieprawidłowości pomiędzy przykładowo filmem Wejście Gru a tym filmem, no bo w tym filmie po prostu tak jakby no jest z tamtą szkołą zwiastuna coś związanego <clears throat> i tym vlogiem głównym, <clears throat> ale tutaj przykładowo to zostało tak prowadzone, tak ja ten film szczerze mówiąc miałem gdzieś. Tamten film Wejście Gru, on był tak źle poprowadzony. No jeśli mam być szczery, to i wróg jest dobrze poprowadzony i wszystko. Sorry, że tak losowo gadam, ale no rozumiecie chyba. Tak po raz ostatni się powiem, że po prostu dla mnie ten film jest po prostu tak dobry, dlatego że po prostu i historia Gru, i minionków się dobrze dopełnia. Po prostu no. Polecam wam pójść na ten film. On jest w Polsce grany od 5 lipca, w USA od 3, naprawdę. Potem i chyba są jeszcze pokazy przedpremierowe, z tego co wiem.